Witam wszystkich na moim garażu. Dzisiaj będziemy wymieniać czujnik temperatury zewnętrznej w BMW F07 GT5. Czujnik znajduje się po prawej stronie, czyli od strony pasażera. Może mi się uda pokazać. Tam w środku, o, widać go teraz. Ten wystający kawałek plastiku. Będę musiał zdemontować tą kratkę i spróbować bez demontażu dolnej pokrywy wyciągnąć ten czujnik. Tą kratkę wystarczy podważyć takim plastikowym narzędziem i jak widać zresztą bardzo łatwo jest ona demontowalna. Teraz mamy dojście, chociaż niezbyt dobre. O, ale tutaj widać ten czujnik. Będę go musiał wypiąć z kostki i wysunąć z takiego zatrzasku. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale ten czujnik jest wsadzony w taką tulejkę i wystarczy wziąć i go podważyć. Nie wiem, czy to będzie widać. Trochę słabo, ale wystarczy go podważyć do góry i wyciągnąć. I już go mamy na wierzchu. Teraz muszę odłączyć wtyczkę i podmienić czujniki. Tak wygląda sama wtyczka. Jak widać, nie jest zabrudzona, właśnie działa, czysta, co też warto zweryfikować, bo błędne wskazania bardzo często też są wynikiem zabrudzenia tej kostki zielonym nalotem, co powoduje zmianę oporności, a co za tym idzie, przekłamania wskaźnika temperatury na desce, jeśli chodzi o temperaturę zewnętrzną. Dobrze, teraz zamontuję nowy i sprawdzimy, czy wszystko działa.
Tu mam nowy czujnik o takim numerze, jaki widać, dobrałem pod numer VIN pojazdu. Wybrałem opcję droższą, czyli Swaga. Miałem też do wyboru Febi. Mówił, że to to samo, ale różnica w cenie była niecałe 30 zł, więc postanowiłem wziąć tą wersję droższą. Nowy czujnik wygląda tak. To jest nowy. Tutaj mamy stary. Mam już zamontowany nowy czujnik. Teraz muszę go z powrotem wsadzić w tą prowadnicę, żeby pokazał się tutaj. Spróbuję to zrobić teraz. Może się uda za pierwszym razem. O, nie wiem, czy słyszeliście, ale tak bardzo charakterystycznie klikło. No i czujnik pojawił się tutaj w kanale. Zaraz zamontuję osłonę i zweryfikuję, czy odczyt czujnika jest prawidłowy. No to teraz szybki montaż osłony. Przynajmniej powinien być szybki, ale ciężko coś zrobić jedną ręką, więc będę musiał odłożyć kamerę. Osłonę mamy zamontowaną, co potwierdza fakt, że się nie rusza. Idziemy teraz do auta zweryfikować, czy już czujnik pokaże prawidłową wartość. Plus 3,5 stopnia, ale jesteśmy na garażu, więc to bardzo realna temperatura. W każdym razie operacja udała się. Pacjent żyje. Mam nadzieję, że komuś ten filmik przyda się w przyszłości. Pozdrawiam serdecznie.